To jest moja gra, którą stworzyłem i pan mi stwo- trochę mi pomógł, a ja wszystko, wszystko sam zrobiłem. Zrobiłem nawet sam duszki i, zrobi, i nawet mogę pokazać. I o to tu chodzi, że e, muszę przejść.
Idea nauki elementarnych podstaw programowania, to robimy w Scratchu, to jest przede wszystkim nauka logicznego myślenia, myślenia przy pomocy algorytmów i uczenia się pewnego uporządkowania, czyli co muszę zrobić, żeby mój duszek, jeżeli chcę zaprogramować taki, taką grę, pojawił się, przeszedł kilka kroków i zniknął. Jakie klocki muszę po kolei poukładać, żeby to wszystko zadziałało.
I musimy tak naprawdę uważać na te duszki, bo one mogą nas złapać. Niech zobaczą. Ale to wolno, wolno.
Wszyscy, kiedy byliśmy dziećmi, bawiliśmy się klockami i najczęściej sprawiało nam to bardzo dużo satysfakcji. Tak, kiedy tworzyliśmy jakieś budowle, jakieś statki kosmiczne, najczęściej na tyle nas to pochłaniało, że czasami mama miała trudność, żeby zawołać nas na obiad. I tą sytuację wykorzystuje Scratch, ponieważ w Scratchu również programy i skrypty są układane z klocków. W związku z tym, tak jak przy zwykłych klockach, kiedy chcieliśmy ułożyć wysoką wieżę, musieliśmy zadbać i po kolei układać wszystkie elementy. Jeżeli chcemy utworzyć program, również musimy sprawdzić i poukładać wszystkie klocki w taki sposób, żeby to było stabilne i żeby miało poukładane wszystkie elementy razem i żeby po prostu ta wieża, która jest w tym przypadku programem, się nie przewróciła.
Ja tutaj tworzę tak, y, takie akwarium, w którym pływają rybki, jak się odbijają, jak dotkną krawędzi, to się odbijają.
O dwa kroki. Jeśli ona się tak będzie przez, y, jeśli ona będzie się tak przez, y, ta, ryb, y, ta rybka będzie się tak przesuwała, to ona wpada na krawędź. Dlatego muszę jeszcze wziąć odbij się od, y, odbij się od brzegu. Teraz będzie się odbijała od brzegu ta rybka.
I ja sobie cały czas zadawałam pytanie, czy to będzie tak, że te dzieci będą ze sobą rywalizowały, czy to będzie tak, że ja będę w kółko o coś pytana, a nie jestem, nie jestem informatykiem. Okazało się, że one sobie doskonale radzą same, trzeba im tylko dać pewne wskazówki, powiedzieć, jaki cel chcemy zrealizować. I one tak świetnie się odnalazły w tym programie, że uczyły swoich kolegów i koleżanki. No, ja muszę powiedzieć, że te zajęcia pokazały, że komputery dobrze wykorzystywane przez dzieci, to ja myślę, że to jest duże pole do popisu dla nich, bo mogą pokazać, czego się nauczyły na zajęciach.
I przede wszystkim mogą pokazać rodzicom, że komputer to nie, nie służy tylko do tego, żeby grać w jakieś gry.
Em, Najpierw zaczynałem od tego, od duszków, później zaczynałem od tych, od tego i od tego, a później od tych trzech. I em, jed-, jednego nie wiedziałem. Tutaj tych dotyka em, Ghost dwa, Ghost trzy i Ghost cztery i Ghost pięć. No i em, oto lub Ghost pięć. No i właśnie kiedy klawisz strzałka w lewo naciśnij, ustaw kierunek o minus dziewięćdziesiąt stopni i to się tak działo, że najpierw sprawdzaliśmy, a jeśli coś się nie udawało, to właśnie poprawialiśmy.
Najczęściej uczniowie wpadają na pomysł, że jest tutaj miejsce, żeby doczepić jeszcze coś na początek i doczepić coś na koniec. Więc któryś z uczniów najczęściej mówi, tak, ten program powinien mieć jakiś początek, jakiś koniec. I wtedy prosimy ich, żeby poszli do klocków brązowych, czyli do klocków zdarzenia. To mistrzowie kodowania jako program są skierowani przede wszystkim do, do uczniów klas cztery sześć. Ale tak się złożyło i to za sprawą Krzysia, mojego ucznia, że zaczęliśmy tą ofertę Scratcha kierować też do uczniów z klas drugich i trzecich. To było tak, że kiedy na początku roku szkolnego zaczęliśmy pracować ze Scratchem i pojawiła się u nas w szkole gazetka ze zdjęciami, Krzyś zobaczył, że uczniowie z klas starszych programują gry i zapytał mnie, proszę pana, a ci mistrzowie kodowania to oni tylko dla klas cztery sześć? Powiedziałem, że tak, ale zobaczyłem, że zgasiłem tym jakiś ognik w jego oczach, więc pomyśl-, pomyślałem i powiedziałem, słuchaj Krzysiu, jeśli chcesz, na tych zajęciach indywidualnych mogę ci pokazać, co to jest Scratch. I w czasie tych czterdziestu minut Krzyś nauczył się podstawowych skryptów, typu przesuń duszka, włącz skrypt, wyłącz skrypt i zaczął sam eksperymentować. A kiedy przyszli jego koledzy do sali, zaczął ich uczyć, więc jak gdyby pokazał, że warto i że uczniowie klas drugich również, jeśli chodzi o elementarne programowanie, są w stanie te rzeczy opanować i czerpać z tego satysfakcję, a przy okazji uczyć się logicznego myślenia, cierpliwości, planowania pewnych działań.
No i ja myślę, że mądrze wykorzystany komputer to jest przyszłością dla tych dzieci, dlatego że one będą wykonywały zawody, które mi teraz do głowy nie przychodzą, tak ten świat postępuje. I one też są tego świadome i, i ci rodzice też są tego świadomi, bo na początku te osoby, które były jakieś takie oporne i nie chciały, to teraz pytają się, czy będzie kolejna edycja, czy mogą przychodzić na zajęcia jako asystenci i są bardzo zadowoleni z tego, co robili przez te osiem modułów.
Na Scratcha chodzę chyba od ośmiu tygodni na, na, na edycję piloto, pilotażową.
Y, Łatwe w Scratchu jest y, chyba tworzenie y, podstawowych skryptów, duszków i tła, ale trudniejsze jest łą- y, łączenie kilkunastu y, skryptów, żeby y, zrobić y, trochę zaawansow- bardziej zaawansowaną animację.
Taką bardzo ciekawą sprawą też dla uczniów jest to, że środowisko Scratcha umożliwia kooperowanie z Arduino. To jest możliwość dotknięcia tego, co odbywa się na poziomie komputerowym, cały czas troszeczkę abstrakcyjnym, i, przejść, i przejścia do poziomu fizycznego, kiedy uczniowie mogą zaprogramować świecenie się różnych diod, czy uruchomienia silniczków, czy też uruchomienia tego, co ma się wyświetlić na wyświetlaczu. W związku z tym uczniowie mogą doświadczać tego, że mają wpływ na to poprzez programowanie, co wydarzy się w fizycznym świecie. I w tym pakiecie, który jest zrealizowany przez SWOI, można znaleźć scenariusze, które pozwalają te umiejętności pogłębiać, doskonalić od podstawowych kroków do tych już bardziej trudniejszych projektów.
Mm, Na razie y, to robiłam y, animację y, z wersji pilotażowej, a, tak, a ogólnie to jeszcze zrobiłam kilka y, gier w, y, w domu. Y, To była y, gra na perkusji, którą zrobiłam, y, jak mi się nudziło w domu i nie wiedziałam, że to akurat wypali mi.
Drugą inicjatywą, którą znam, jest projekt SWOI, w ramach którego zostały przygotowane scenariusze, w których również porusza się sprawę programowania i są w nim przygotowane scenariusze, w których można realizować zajęcia ze Scratchem, ze Scratchem i Arduino. Rozszerza wiedzę i umiejętności uczniów, nie tylko tych ze szkoły podstawowej, ale też ze szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. I te scenariusze, którymi mogę się posłużyć, są to scenariusze sprawdzone przez praktyków. W związku z tym są to scenariusze, które zostały wybrane spośród pewnej puli różnych propozycji. W związku z tym to są najlepsze rzeczy, które w ramach tego projektu stworzono.
Myślę, że najmocniejszą stroną tego pomysłu jest to, że dzieci i młodzież poznają zupełnie coś nowego, coś, co nie jest uwzględnione w programie nauczania informatyki, że mają możliwość poznania układów elektronicznych, które programowane przy użyciu komputera wykonują różne ciekawe, ciekawe rzeczy, prawda? Począwszy od y, pojedynczej diody świecącej, a skończywszy na sterowaniu różnymi e, samochodzikami, robotami i tym podobnymi rzeczami. Młodzież, i to zarówno ta taka starsza, jak i dzieci, bo i wśród dzieci były prowadzone te zajęcia, nie mają jakichś szczególnych oporów przed e, kontaktem z układami elektronicznymi.
I znakomicie sobie z tymi zagadnieniami radzą. No, oczywiście dla dzieci ze szkół podstawowych były to zagadnienia prostsze, dla młodzieży starszej zagadnienia już bardziej skomplikowane, ale zarówno jedna, jak i druga grupa wiekowa poradziła sobie z tym zagadnieniem bardzo dobrze.
Mamy dostać zestaw Arduino i myślę, że od września razem z tymi uczniami, którzy już przeszli ten pierwszy kurs elementarnego programowania, będziemy to rozszerzać właśnie o tą fizyczną, zewnętrzną rzeczywistość. I to może być bardzo ciekawe.
Część osób na pewno traktuje komputer tak jak telewizor, tak? Włączamy, oglądamy, oglądamy strony internetowe, sprawdzamy Facebooka i na tym kończy się nasza przygoda z komputerem. Natomiast są również osoby, które chciałyby wejść w głębiej w to zagadnienie i stąd też tak duże zainteresowanie programem, który opracowała Fundacja Wolnego i Otwartego Oprogramowania. Szczególnie ciekawe jest to dla młodych ludzi z tego względu, że mogą sami zmontować pewien układ, podłączyć ten układ do komputera, na komputerze opracować program, który będzie obsługiwał to urządzenie elektroniczne i zaobserwować takie namacalne efekty swojej działalności w postaci właśnie czy to migającej diody, czy układu świateł na skrzyżowaniu, czy sterowania robotem i tym podobnymi zagadnieniami.
Jestem przekonany o tym, że istnieje ogromna potrzeba wśród uczniów, żeby móc doświadczać tego rodzaju pracy. Że po pierwsze dla nich komputery i technologia są codziennością, ale od nas jako nauczycieli zależy, w jaki sposób oni będą wykorzystywać te możliwości, które przed nimi stoją. Bo często może być tak, że ta technologia będzie się jednak ograniczać tylko do rozrywki. I teraz po stronie nauczyciela, jego doświadczenia, jego umiejętności, jego szerszego spojrzenia jest poprowadzenie uczniów ścieżką, która pokaże im, że nowe technologie, które nosimy w kieszeni, bo mamy smartfona, smartfona, mogą nam pomóc rozwijać się nie tylko poprzez to, że bawię się z komputerem, ale również poprzez to, że myślę, w jaki sposób komputer może spełniać moje potrzeby, może realizować moje pomysły.
Jeśli chodzi o materiały i przygotowanie tych materiałów, to oceniam je bardzo wysoko. Zostały one przygotowane przez fachowców z Uniwersytetów Poznańskiego, Warszawskiego. Zostały one bardzo dobrze przetestowane. Sam mogłem z nich korzystać zarówno w czasie w, wdrażania tego projektu, jak i również po zakończeniu zajęć w mojej szkole mam możliwość korzystania z tych materiałów na zajęciach lekcyjnych z informatyki w klasach matematyczno-informatycznych. I one się sprawdzają. To są gotowe scenariusze zajęć, które pokazują nam, co musimy zrobić, jaki musimy osiągnąć efekt, podpowiadają nam kod źródłowy do danego ćwiczenia, w którym ewentualnie musimy coś uzupełnić, ewentualnie zmodyfikować według własnych potrzeb albo według wskazówek, jakie są zawarte w scenariuszu. To większość tych zagadnień, które były tutaj realizowane w ramach tego projektu, wdrażam na swoich lekcjach w czwartym Liceum Ogólnokształcącym w Szczecinie, w klasach humanistycznych i językowych na zajęciach z komputerem zagadnienia takie prostsze, związane z grafiką komputerową. Pracujemy z programem GIMP, dokonując tam różnego rodzaju ciekawych manipulacji z obrazem. Natomiast w klasach matematyczno-informatycznych realizujemy zagadnienia te, które są już zdecydowanie trudniejsze, a mianowicie programowanie, programowanie zarówno w programie Scratch, jak i w języku C.